Cześć. Ja jestem Carl, to jest mój dzień. Dobra, zaczynamy, lecę po Power Cubesy. Co ten Dynamike robi, to było moje, dobra, idę do Colta. Co za złodziej. Trzeba go zabić. Dobra, zabiłem jednego. Wreszcie mam Power Cubesa. Oto ten bomber zjebany. Dobra, mam siekierę, atakujemy go. Kurde, nie trafiłem, myślałem, że go zabiję. Oto ten Dynamike. Trzeba zabić buraka. Haha, dostał. Dobrze mu tak. O, mam dwa Power Cubesy. Coś czuję, że to wygram. Oto ten, co mi uciekł. Nie miał po co uciekać i tak zginie. Gitara, trzeci Power Cubes. A ten, co po krzakach chodzi. O nie, idzie gruby. Chyba chce się bić. Zaraz siekierę wyciągam. Dostał, nie ma ze mną szans. Haha, ale ucieka, widać, że się mnie boi. A ten znowu w krzakach siedzi. Obiją się. Gruby prawie zginął. Co on robi, jakieś gówna mi rzuca. Ma szczęście, że mnie nie trafiło. Ale i tak dostanie wpierdol. Moja siekiera go zabije. Znowu w krzakach się schował. O nie. Znowu to samo. Już po tobie. Ale dostał moją siekierą. Co to ma być, dwóch na jednego? Grubego trzeba ogarnąć. Kurde gościu, te strzały to sobie w dupę wsadź. Moje siekiery cię pokonają. O kurde, gruby idzie. Co on tylko we mnie strzela tymi strzałami. Jest, zginął. Mam szansę na wygraną, tylko grubego pokonam. Haha, moje siekiery są najlepsze. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach. A ja spadam. Elo.